Polskie klocki hamulcowe Brek z systemem bezpieczeństwa Compress Control. Brek. Klocki produkowane w Polsce.
Niedzielne poranki w Polsat Play zarezerwowane są dla fanów prawdziwej, męskiej przygody. Poczuj dreszcz emocji i wyrusz z nami w poszukiwaniu najlepszych miejsc do łowienia ryb w kraju i na świecie.
Taniec z gigantem.
O ósmej dorwać tuńczyka. O dziewiątej kołowrotek. O dziewiątej trzydzieści taka ryba. W niedzielę w Polsat Play.
Udokumentowany przebieg, tak?
No dokumentów nie ma na przebieg, no.
Spalania na jakim poziomie?
Ile się wleje, tyle spali.
Na co zwracać uwagę przy kupnie auta?
Jak oglądasz samochód, czy ze mną, czy beze mnie, trzeba się mu trochę ubrudzić paluchy.
Polskie samochody trzeba pieścić.
Jacek Balkan obnaży wszystkie sztuczki i triki.
Widać, że nie robił tego polski lakiernik, bo polski lakiernik zrobiłby to lepiej. On po prostu wygląda ohydnie.
Auto ściema, czyli jak kupować, by nie żałować. W niedzielę o czternastej w Polsat Play.
Gadka kupy się kleiła.
Halo, halo?
Gdzie jesteś?
Proszę?
Miałem dziewczynę, która się spotykała z kim innym.
To jest zabawka u mnie.
No byłem, byłem.
Nie patrzę na wygląd, kapusty urodą nie ukrasi.
Takie rozbory nie byli.
Lepsza taka niż wcale.
To jak się na nią położy?
No nazywam się Roman, lubię długie spacery.
Chłopaki do wzięcia w niedzielę o dwudziestej pierwszej trzydzieści w Polsat Play.
Wszyscy, którzy szukają wolności, powinni przyjechać w Bieszczady.
Najważniejsze w życiu to jest spokój.
Las u nas to jest wykończalnia ludzi.
Żmija mnie ugryzła. Po raz pierwszy.
Spod śniegu wyłoniła się bestia. Życie przed oczami.
Można powiedzieć, że tu Boga nie ma, nie?
Drwale i inne opowieści Bieszczadu w niedzielę o dwudziestej drugiej w Polsat Play.
Nie grasz w World of Tanks? W World of Tanks możesz strzelać w ruchu, w niebo, parkować gdzie chcesz i podziwiać zachody słońca. Pole bitwy to twój plac zabaw. World of Tanks. Graj za darmo na czołgista kropka p l.
Nowy pięciodrzwiowy Fiat Tipo w niesamowitej cenie, a w nim radio z U S B, klimatyzacja i dużo, dużo więcej. Nowy pięciodrzwiowy Fiat Tipo już od czterdziestu dziewięciu tysięcy dziewięciuset złotych.
Stłuczka się każdemu może przytrafić. Link cztery pierwszą wybaczy ci. Swoich zniżek na cenie stracisz.
Zadzwoń dwa dwa siedem cztery.
Najlepsi trzymają z najlepszymi. Wybierz do swojej drużyny najlepszego dostawczego Opla i oczekuj od niego wielkich rzeczy. Lepiej nie trafisz. Ostatnie dostawcze Ople z wyprzedaży i bez akcyzy. Sprawdź na opel dostawcze kropka p l.
Did you hear something? Armani Code Profumo. Odkryj nowy męski zapach Armani Code Colonia. Giorgio Armani.
Przygotuj się na rok nowości Skody. Odkryj nową Skodę Kodiaq. Skoda Kodiaq. Nowy gatunek S U V-a.
Najpierw tutaj. I jeszcze tam.
Zaplanowałaś ciekawą trasę.
Dzięki. Czyli teraz twoja kolej.
Nowy Tiguan z innowacyjnymi usługami online. Już za sześćset pięćdziesiąt dziewięć złotych netto miesięcznie. W nowym programie dla firm Volkswagen Business Care.
Volkswagen.
Dziadku, patrz co znalazłem!
O, orzeł to królewski ptak. Zasługuje na solidne gniazdo.
Nawet taki mały?
No pewnie, w rodzinie liczy się każda złotówka. Szacunek do pieniądza to podstawa. Tak było zawsze i tak jest dziś w Nestbanku. Nestbank zawsze tworzy oferty z myślą o rodzinie. Nasza rodzina to wie.
W Nestbanku oszczędności rosną wraz z Twoimi dziećmi. Sprawdź. Nestbank. Rozwij skrzydła.
Nowe Renault Megane Grand Coupe. Sukces dzięki technologii. Wybierz swoje nowe Megane i zyskaj dzięki bogatej ofercie wyposażenia dodatkowego.
A w tym tygodniu w Kauflandzie Hop Cola osiem litrów siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, pieluszki Pampers wybrane rodzaje czterdzieści osiem dziewięćdziesiąt dziewięć. Więcej na kaufland kropka p l.
Piękny. Groźny. Niespokojny. Szokujący. Pełen fascynujących odkryć, zjawisk i obyczajów. Nowy kanał dla widzów poszukujących pasjonujących filmów i seriali dokumentalnych najwyższej jakości. Pasjonatów ciekawych współczesnego świata, jego piękna, sekretów, problemów i tajemnic. Obserwatorów współczesności oraz miłośników przeszłości i historii. Fanów podróży, przygody, nauki, ziemskiej fauny i flory oraz sekretów ludzkiego ciała i umysłu. Taki jest świat. Najlepsze filmy dokumentalne ze wszystkich zakątków globu w nowym kanale Polsat Doku.
Ucisk, ból, zapalenie zatok. Weź Ibuprom Zatoki. Działa już po piętnastu minutach. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Nowy pięciodrzwiowy Fiat Tipo w niesamowitej cenie, a w nim radio z U S B, klimatyzacja i dużo, dużo więcej. Nowy pięciodrzwiowy Fiat Tipo już od czterdziestu dziewięciu tysięcy dziewięciuset złotych.
Did you hear something? Armani Code Profumo. Odkryj nowy męski zapach Armani Code Colonia. Giorgio Armani.
Przygotuj się na rok nowości Skody. Odkryj nową Skodę Kodiaq. Skoda Kodiaq. Nowy gatunek S U V a.
Najpierw tutaj i jeszcze tam.
Zaplanowałaś ciekawą trasę.
Dzięki. Czyli teraz twoja kolej.
Nowy Tiguan z innowacyjnymi usługami online. Już za sześćset pięćdziesiąt dziewięć złotych netto miesięcznie. W nowym programie dla firm Volkswagen Business Care.
Volkswagen.
Tętnice twojej zmywarki mogą zostać zatkane przez gromadzący się tłuszcz i kamień. A żadne kapsułki do zmywania nie wyczyszczą lepiej niż płyn do czyszczenia zmywarek Finish. Działa aż na pięciu płaszczyznach. Usuwa kamień i tłuszcz, neutralizuje zapachy, czyści ukryte części i poprawia działanie zmywarki. Płyn do czyszczenia zmywarek Finish, rekomendowany przez czołowych producentów. Większość odświeżaczy ma silny zapach, ale krótko działa. Odświeżacz Finish utrzymuje świeży i długotrwały zapach aż do sześćdziesięciu zmywań.
Milion batonów do upolowania. Wgryź się w akcję i szukaj kodów w opakowaniach. Każdy kod wygrywa. Batony odbierasz w sklepach Żabka i Fresh Market. Lion. Obudź w sobie lwa.
Najlepsi trzymają z najlepszymi. Wybierz do swojej drużyny najlepszego dostawczego Opla i oczekuj od niego wielkich rzeczy. Lepiej nie trafisz. Ostatnie dostawcze Ople z wyprzedaży i bez akcyzy. Sprawdź na opel dostawcze kropka p l.
Jesteś głodny? Po prostu dolej gorącej wody i poczuj pełnię smaku nowych dań Knorr. Mmm. Szybki i wygodny sposób na głód.
Nowy pięciodrzwiowy Fiat Tipo w niesamowitej cenie, a w nim radio z U S B, klimatyzacja i dużo, dużo więcej. Nowy pięciodrzwiowy Fiat Tipo już od czterdziestu dziewięciu tysięcy dziewięciuset złotych.
Witamy w rodzinie. Nowa klasa E All-Terrain. Automatyczna skrzynia biegów dla wybranych modeli w cenie. Sprawdź ofertę Mercedes-Benz.
Robisz remont? Dajemy Ci najlepszą ofertę na rynku. Na przykład profesjonalna wiertarka udarowa A E G o mocy sześćset trzydzieści watów. Już za sto dziewięćdziesiąt dziewięć. Najlepsza oferta na rynku. Leroy Merlin.
Stłuczka się każdemu może przytrafić. Link cztery pierwszą wybaczy Swoich zniżek na cenie stracisz.
Zadzwoń dwa dwa siedem cztery.
Przygotuj się na rok nowości Skody. Odkryj nową Skodę Kodiaq. Skoda Kodiaq. Nowy gatunek S U V a.
Najpierw tutaj. I jeszcze tam.
Zaplanowałaś ciekawą trasę.
Dzięki. Czyli teraz twoja kolej.
Nowy Tiguan z innowacyjnymi usługami online. Już za sześćset pięćdziesiąt dziewięć złotych netto miesięcznie. W nowym programie dla firm Volkswagen Business Care.
Volkswagen.
Tętnice twojej zmywarki mogą zostać zatkane przez gromadzący się tłuszcz i kamień. A żadne kapsułki do zmywania nie wyczyszczą lepiej niż płyn do czyszczenia zmywarek Finish. Działa aż na pięciu płaszczyznach. Usuwa kamień i tłuszcz, neutralizuje zapachy, czyści ukryte części i poprawia działanie zmywarki. Płyn do czyszczenia zmywarek Finish, rekomendowany przez czołowych producentów. Większość odświeżaczy ma silny zapach, ale krótko działa. Odświeżacz Finish utrzymuje świeży i długotrwały zapach aż do sześćdziesięciu zmywań.
Nowy Peugeot Expert z gamą silników Blue H D I i przestrzenią ładunkową nawet do sześciu i sześciu dziesiątych metra sześciennego. Teraz od tysiąca stu osiemdziesięciu jeden złotych netto miesięcznie z kosztem serwisu i gwarancją wliczoną w ratę.
Jula, na wymianę kół znów nadeszła pora. Do pompowania opon użyję kompresora. Od zawsze pociągały mnie sporty motorowe. Własny pit stop zrobię, bo mam stożki drogowe. Nie muszę się siłować, oszczędzam muskuły. Koła zmieniam tak szybko, jak ci od formuły. Jula, pasji mam mnóstwo i się realizuje. A twój katalog mnie zawsze inspiruje.
Jula, nakręcamy do działania. Jeden z największych lombardów na świecie. Prowadzony od lat przez rodzinę Goldów. Tutaj każdy przedmiot ma swoją niezwykłą historię.
Przyprowadziłam przyjaciela, po prostu bajka.
Pełne emocji negocjacje.
Chciałbym sprzedać to piękne futro.
Wewnętrzne spory. Kulisy milionowego biznesu. Hardkorowy Lombard już za chwilę w Polsat Play. Ci dwaj panowie mają już na koncie wiele odkryć.